Proszę Państwa, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu z mediami. Bardzo się cieszę, że możemy to spotkanie odbywać w Miejskim Ośrodku Kultury. Jest z nami pan dyrektor, jeszcze ciągle łączący funkcję dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury i Teatru Miejskiego. Proszę Państwa, spotykamy się w trudnej sytuacji w Polsce. Wszyscy obserwujemy od kilku dni to, co dzieje się na południu. Bardzo wielu z nas ma tam swoje rodziny, swoich przyjaciół, znajomych. Obserwujemy to również jako samorządowcy, ten dramat związany z niszczeniem inwestycji, ale również domów prywatnych. Chciałbym bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować mieszkańcom Leszna za ich serce, za ich otwartość. Przyznam szczerze, że ta pomoc przerasta kolejny raz nasze oczekiwania. Wczoraj z wodociągów leszczyńskich wyjechało 9 busów z pomocą. Dzisiaj 4. W zasadzie to, co zostało do tej pory przyniesione, rzeczywiście zostało rozdysponowane. W tym dzisiaj jeden cały transport pieczywa. Bardzo serdecznie dziękuję też firmom, które włączają się w pomoc, w dostarczanie transportu. Po naszym wczorajszym apelu o to, aby zabezpieczyć transport, no to znowu ilość zgłoszeń przerosła możliwości. Przypomnę, że jeszcze cały czas do godziny 8, od 8 do 18 do piątku będziemy taką pomoc materialną zbierać. Natomiast to w sensie tą taką rzeczową. Natomiast pamiętamy wszyscy powódź z 97 roku. Pamiętamy również, jak wtedy wielką otuchę przynosiła kultura, muzyka, artyści, dzięki którym również nie tylko ta pomoc rzeczowa, ale również materialna mogła być realizowana. I w związku z tym, że też jako mieszkańcy potrzebujemy tego poczucia wspólnoty, bycia razem, zaproponowaliśmy, czy chcemy zaproponować mieszkańcom Leszna, aby w niedzielę spotkać się na leszczyńskim rynku i właśnie z kulturą w tle być przede wszystkim razem. To jest cel pierwszorzędny. Natomiast również uruchomić to, czego samorząd sam robić nie może, czyli taką zbiórkę również finansową na rzecz powodzian. Ale tu o szczegóły może bym poprosił już pana dyrektora. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, no rzeczywiście to, ile się dzieje w mieście, ile akcji, nie mogło zostać, nie odbić się echem wśród szerokiego grona artystów naszych leszczyńskich. Przypominam, że mamy fantastyczne środowisko, które wielokrotnie udowadniało, że jest, łączy nie tylko pokolenia, ale łączy również ludzi w tych ciężkich chwilach. Dlatego to jest tak naprawdę oddolny ruch. My jako Miejski Ośrodek Kultury, Teatr Miejski, Biblioteka, bo wypowiadam się z takim przyzwoleniem za kolegów dyrektorów, no, Postanowiliśmy natychmiast stworzyć przestrzeń do tego, żeby zespoły muzyczne mogły się pojawić. Od razu na wstępie powiem, że to wszystko się rodzi, bo to jest pomysł chwili, ten pomost serc, kulturalny pomost serc, to są inicjatywy, które też wierzę w to, że Państwo na stronach Miejskiego Ośrodka Kultury, stronach Teatru Miejskiego będziecie też reagować i podpowiadać nam, co jeszcze. W godzinach od 14 do godziny 19, 18, 19 chcemy być w niedzielę na Leszczyńskim Rynku. Już w tej chwili pozgłaszały się zespoły, nasze zespoły, zespoły ludzi, którzy chcą tam się pojawić, oczywiście zupełnie bez jakichkolwiek finansowych garzy. Chcą po prostu być, chcą spowodować, żebyśmy ten czas spędzili razem, ułatwić, pewnie uwrażliwić, bo muzyka pięknie uwrażliwia, żeby łatwiej sięgało się, jeszcze łatwiej sięgało się do skarbonek tych najmłodszych również, <laughs> jeśli będą chcieli, ale oni już to nam udowadniają podczas naszych akcji dziecięcego teatru. A więc, szanowni Państwo, jesteśmy od 14 do godziny 18 na pewno, jeśli będzie trzeba do 19. Dlaczego mówię, że dłużej nie? Dlatego, że Miejska Biblioteka już od piątku każdego dnia zaprasza na koncerty dla powodzian. Zapraszamy na ich stronę, żeby się dowiedzieć. W ratuszu Miejska Biblioteka codziennie od piątku, piątek, sobota, niedziela o godzinie 19 dla mieszkańców. W sobotę my zapraszamy do Teatru Miejskiego również na spektakl dziecięcy, ale zostaniemy dłużej. Małe serducha również się łączą z powodzianami. My mamy tam swoje sygnały, mamy Teatr Norwida w Jeleniej Górze, z którym współpracujemy. Mamy Głogów, który czeka, czeka, nie czeka, ale martwi się o nadchodzącą falę. A więc też kulturalnie łączymy się z tymi naszymi kolegami i dowiadujemy, co tam się dzieje. Również ich zaskakuje to, że miasto Leszno jak zawsze nie zaspało i reaguje w taki sposób. Dlatego zapraszamy na strony kultury, całej kultury, zarówno Biblioteki, Miejskiego Ośrodka Kultury, jak i Teatru Miejskiego, żeby dowiedzieć się, co będzie się działo. Powiem tylko, że w tą niedzielę, żeby jakoś Państwa nakłonić, aby zaplanować to popołudnie na rynku, Orkiestra Dęta Miasta Leszna, która przygotowuje się z fantastycznym koncertem jubileuszowym, więc ma świetny program, zapraszamy. Będą na pewno mażoretki, będą sekcje Miejskiego Ośrodka Kultury, będzie studio wokalno-językowe Rock and Tak, zabawy dla dzieciaczków. Szanowni Państwo, o tej 14 przyjdźcie z tymi najmłodszymi, bo będą również dmuchańce. Wydział Promocji i Reklamy Miasta Leszna natychmiast zareagował, również przyłączył się i dzieli się z nami swoimi pomysłami. A więc tych pomysłów będzie cała masa. Zapraszamy wszystkich Państwa do zaglądania na strony, o których wspominamy, a my na bieżąco będziemy robić wszystko, żeby się Państwo się dowiedzieli, żeby tylko starczyło nam czasu. Ale to, co najważniejsze, chcemy po prostu przyłączyć się kulturalnie do tego, co robi całe miasto i widzimy to, co robi całe miasto i kultura po prostu w Lesznie śpi.
A tam będzie zbiórka jakaś, czy pieniądze będzie trzeba można przynieść?
Tak, będziemy zbierać pieniądze.
Trwają rozmowy, włączą się na pewno wszystkie fundacje. Już wiemy wstępnie, że będą z nami dziewczyny z Lionsów, a więc na pewno będziemy przeprowadzać zbiórkę i tak też tutaj myślimy, pan prezydent zaproponował, ponieważ tych miejsc, gdzie zbieramy rzeczy, zbiórka rzeczy, czy tych darów, czy elementów związanych z wyżywieniem, z wodą, są specjalne miejsca do tego przygotowane, więc tu namawiamy, żeby też nie generować problemów dla państwa odwiedzających. Skarbonka dla najmłodszych, pewnie chętnie podzielą się chociażby tą jedną, drugą złotówką. Nie chodzi o to, żeby dawać dużo, chodzi o to, żeby nas było dużo i żeby nam chciało wszystkim się po prostu pomagać.
Jaki jest tytuł tej akcji?
Kulturalny pomost, tak sobie to nazywamy, serc, brzmi dumnie, natomiast ten pomost jakoś tak nam tu pięknie się wpisuje w tą całą akcję.
Mhm. A czy już wiadomo, gdzie ta pomoc miałaby trafić, ta finansowa pomoc?
Tak samo jak ta pomoc samorządu dla samorządu, tak samo tutaj będziemy czekać na informacje, gdzie są największe potrzeby. No, widzimy, że tych potrzeb będzie całe mnóstwo. Tak jak mówię, no być może któryś z mieszkańców nam wskaże kierunek działań, natomiast no, na pewno tych środków po prostu będzie potrzebne mnóstwo.
Zapowiadał pan prezydent, że spotka się z szefami klubów i ewentualnie jaka kwota z budżetu miasta mogłaby dla powodzian pójść.
Dzisiaj odbyło się takie spotkanie o godzinie 8. Zaznaczam, że nie dotarł na to spotkanie nikt z Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, natomiast te uzgodnienia, które były pomiędzy dwoma pozostałymi klubami, czyli Klubem Koalicji Obywatelskiej i Klubem Łączy Nas Leszno, są bardzo spójne. To jest decyzja o tym, że będzie to pomoc do kwoty 250 tysięcy. Natomiast będziemy czekać z tą pomocą do momentu, w którym dany samorząd, czy burmistrz, czy wójt, będziemy się mogli skontaktować i chcemy przeznaczyć te środki na konkretną inwestycję. Podpiszemy umowę taką, jaką mamy z rządem polskim czy z Unią Europejską, tak aby ta konkretna inwestycja, czy to będzie chodnik, czy to będzie plac, czy to będzie jakakolwiek inna inwestycja, żeby również była informacja, że ta inwestycja została sfinansowana z budżetu miasta Leszna, tak żeby nawet nasi mieszkańcy, którzy pojadą gdzieś w te tereny, będą mogli zobaczyć, że to z naszych środków ta konkretna inwestycja została zrealizowana. Do kwoty 250 tysięcy taką inwestycję miasto Leszno sfinansuje.
A środki będą zabezpieczone już podczas sesji czwartkowej w przyszłym tygodniu?
Jeszcze nie, dlatego że nie mamy, znaczy te uchwały budżetowe już też zostały sporządzone. Trudno jest nam też zabezpieczać środki, nie wiedząc dokładnie na co. Natomiast, tak jak mówię, no jest pewna decyzja polityczna, że te 250 tysięcy, czy to będzie ten rok, czy następny, miasto Leszno przekaże.
Dobrze.
Panie prezydencie, była tutaj mowa o bibliotece. Chciałem zapytać o zwolnienia w leszczyńskiej bibliotece, likwidację,
A to bardzo proszę te pytania kierować do dyrektora biblioteki.
ale decyzje budżetowe zapadają pod pana ręką, podpisy pod pana ręką.
Ale decyzje związane z zarządzaniem danej jednostki podejmuje dyrektor.
Panie dyrektorze, ja chciałem spytać pana jeszcze, bo to ostatnie dni pana na tym stanowisku. Nie smutno panu troszkę?
<laughs> Oczywiście, że smutno, to jest 14 lat mojego życia, natomiast Pan prezydent, powiem, pocieszał, to nie będzie dobre słowo, ale ta rozmowa od pierwszego dnia właściwie prezydentury podjęliśmy taką decyzję, że miasto zasługuje, w pełni się z tym zgadzam, na to, żeby każda z tych jednostek, silnych jednostek miała swojego dyrektora. Sam kiedyś Państwu często mówiłem o tym, że dyrektorzy powinni po 5 latach być zmieniani, tak powinna świeżość być, ja sam się zasiedziałem troszeczkę. Natomiast dzisiaj spoglądam na to w taki sposób, że to synergia kultury przetrwa, jestem o tym przeświadczony. Miałem okazję rozmawiać z nowym dyrektorem. Jestem przekonany, zdecydowanie młodszy, a więc sił więcej. A myślę, że uda nam się wspólnie. Ja się będę dzielił doświadczeniem, on swoją młodością i ta synergia kultury w mieście przetrwa. Nieważne kto, na jakim stanowisku, ważne, żebyśmy pamiętali o mieszkańcach i szukali pomysłów w tym, co my mamy do zrobienia w ramach pieniędzy publicznych. I o tym przypominam często. My nie jesteśmy po to, żeby się ścigać z komercją, my jesteśmy po to, żeby zabezpieczyć rozwój środowisk kulturalnych i zabezpieczyć tą kulturę, żeby przetrwała przez lata.
Panie prezydencie, był pomysł połączenia MOK-u ze starą biblioteką. Ten pomysł jest cały czas aktualny? Pamiętam, że nawet już wizualizacje fajne się pojawiły.
Tak, potwierdzam. Do końca września jest termin zgłaszania naborów. Rzeczywiście taki projekt chcemy do Urzędu Marszałkowskiego zgłosić. Tutaj też wielkie ukłony wobec pana dyrektora, który koordynował, więc panie dyrektorze, jeżeli coś można dodać, to bardzo proszę. Ja tylko może poinformuję, że całość tego projektu opiewa na kwotę ponad 70 milionów złotych, niecałe 60 milionów netto, z czego 40 milionów będziemy starali się uzyskać ze środków marszałkowskich. I rzeczywiście, jeżeli ten projekt uda się zrealizować, to będziemy mieli przepiękny obiekt kulturalny w Lesznie, co biorąc pod uwagę z planami również pana marszałka dotyczącymi modernizacji odstowni na cele Muzeum Okręgowego, sprawi, że w zasadzie wszystkie instytucje kultury będą dysponowały w Lesznie taką infrastrukturą, która będzie pozwalała na to, aby oferować mieszkańcom kulturę na jeszcze wyższym, jeśli się da, poziomie niż dzisiaj. Panie dyrektorze, nie wiem, czy parę zdań na temat projektu.
Jasne. Tak, to co istotne, no rzeczywiście cały czas te prace trwają, koordynujemy, dopinamy kolory kabelków i to jest na tym etapie już w tej chwili, bo to tak po prostu trzeba przygotować bardzo rzeczowo. Natomiast no to, co też istotne, bo to wbudowane zostanie w Miejskim Ośrodku Kultury, w miejscu Miejskiego Ośrodka Kultury, ale tak naprawdę myśląc o sali na 600 osób, myślimy o centralnej sali kulturalnej miasta Leszna, który połączy jakby potrzeby, bo to jest najważniejsze, tak, żebyśmy mieszkańcom mogli zapewnić spektakle teatralne, zapewnić podawanie tej kultury, żeby mogli ją konsumować po prostu w takich warunkach, na jakie na pewno mieszkańcy już dzisiaj zasługują. A więc to dzisiaj ten projekt to jest projekt, który ma zbudować jeden centralny punkt kulturalny miasta Leszna, który zapewni i tak, ale też myślenie, myślę tutaj też jakby po rozmowie z panem prezydentem, da nam szansę na to, żeby ewentualne kolejne lata utrzymania, bo to przecież też trzeba utrzymać, Nie generowały jakichś niesamowicie zwiększających się kosztów, żebyśmy po prostu z tego, co będziemy tu robić, mogli ten lokal utrzymywać. A jest taka szansa, jestem o tym przekonany.
A co przewiduje projekt od strony technicznej? Ma być tam dodatkowa sala? Jakie jeszcze aspekty?
No przede wszystkim to, co jest istotą, to sala na 600 osób. To jest to, co bardzo, bardzo potrzebujemy. Scena przygotowana do wydarzeń teatralnych z specjalnymi kieszeniami, specjalne nagłośnienie, specjalne oświetlenie, które zabezpieczy potrzeby riderowo wszystkich zespołów, jakie są w Polsce, wszystkich spektakli, jakie są w Polsce. To przez lata udowodniliśmy, że to pozwoliło przetrwać w najcięższych czasach Miejskiemu Ośrodkowi Kultury, że jesteśmy riderowo wydolni. A więc to ma być sala, która nie tylko pod względem komfortu i wygody, ale pod względem możliwości, bo dzisiaj o tym, ile kosztuje bilet, decyduje to, ile osób wejdzie na dany spektakl. Dzisiaj o tym, kto do nas przyjedzie, a kto nie zechce do nas przyjechać, decyduje jakość sali i wielkość sali, ponieważ no, mieszkańcy nie mogą płacić 200, 300, 400 zł za wydarzenia, bo po to jakby te nasze działania kulturalne, działania miasta i jednostek kultury, aby też ograniczać te koszta. Więc jest to ogromna inwestycja. Bardzo, bardzo się cieszę, że gdzieś też jakby w tych rozmowach z panem prezydentem nie pojawiły się ograniczenia w kategorii, że zmniejszamy w kategorii, tylko po prostu idziemy z rozmachem XXI wiek dla kultury leszczyńskiej. Więc niezależnie na którym ze stanowisk będę bardzo dumny, jeżeli uda się dowieść to do końca.
Czy sala będzie na jednym poziomie, czy spadowa, czy strop pozwala na to?
Sala spadowa przygotowana na dwóch poziomach, a więc przepiękne, to co istotne, foyer. Zachowujemy bibliotekę jako zabytek z pięknym zabytkowym foyer. Wykorzystujemy to, co najpiękniejsze, a więc na dole również będziemy mogli się spotkać w małych grupach. To, co istotne, sala przygotowana jest w taki sposób, żeby niezależnie od potrzeb kultury również wreszcie zabezpieczyć potrzeby biznesu miasta Leszna i subregionu, ponieważ wiele z imprez, które mogłyby generować dochody tutaj u nas, no muszą wyjeżdżać, dlatego że na dzisiaj takich warunków po prostu nie byliśmy w stanie spełnić.